Cześć, witajcie w nowym vlogu z Malediwów. Jest przedostatni dzień naszego urlopu i właśnie przyszłam na zachód słońca. Będę teraz szukać mojej siostry. Nie pomylcie się, patrząc na moją twarz, że nie jestem opalona, bo twarz dobrze chroni, natomiast moje ciało jest całe czerwone. Jestem cała poparzona i smaruję się non-stop aloesem. Yy, ale co? Jest cudownie. Popatrzcie na te palmy. Zaraz Wam pokażę zachód słońca. Mamy w planie zrobić kilka zdjęć, może tutaj wypić jakąś kawkę albo pina coladę czy coś w tym stylu. I mam zamiar pokazać Wam właśnie, jak wygląda taki nasz wieczór na plaży. E, już gdy nie jesteśmy w wodzie, bo dzisiaj był snorkeling. O tym Wam może też później opowiem. Tylko muszę znaleźć drugą baterię, bo widzę, że mam słabą. E, I co? Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i do oglądania e, tego vloga, na pewno będzie fajnie. Jest godzina osiemnasta, więc już zachód słońca. I idę właśnie na plażę, żeby go zobaczyć, albo to, co po nim zostało, bo to różnie może być. Teraz tutaj dużo skuterów jeździ, bo wszyscy jadą na tą ostatnią, ostatnią modlitwę lub właśnie na ten pierwszy posiłek po zakończeniu dziennego postu. Jesteśmy właśnie na zachodzie, jest jeszcze słońce wielkie, czerwone. I chciałam opowiedzieć o dzisiejszym snorklingu. Dzisiaj, jak byłam w wodzie, to podpłynął do nas taki pan, locals, i zaproponował, czy płyniemy z nim na żółwie. Moja siostra akurat nie miała tego zestawu do snorklowania, więc mogłam tylko ja płynąć. No i mówię, dobra, mogę trochę podpłynąć. No i płyniemy, płyniemy, ale nagle, wiecie, okazało się, że dopiero tam się zaczyna prawdziwa rafa. Było trochę głębiej i tam pan mi pomagał płynąć, ogólnie płynęło się super, ale trochę się stresowałam, bo chwilę wcześniej zobaczyłam też rekina, a od kiedy zobaczyłyśmy te rekiny, to trochę się stresowałyśmy więcej właśnie w tej wodzie. Płynęłam z panem tam właśnie dalej, zobaczyłam nowe gatunki ryb, tą rafę, ale do żółwi już nie dałam rady, powiedziałam, że muszę trochę ten, trochę sobie odpocząć, trochę zwolnić i w końcu nie zobaczyłyśmy jeszcze żółwi. Może jutro zobaczymy, może nie, się okaże. Nic na siłę, ale muszę przyznać, że naprawdę było tam pięknie. Na początku się trochę stresowałam, czy ten pan może mnie nie utopi, czy coś, ale jednak był bardzo miły, pozytywny.
Kupiłyśmy stroje i breloczki. To było w tym samym miejscu, skąd jechałyśmy na wycieczkę na Sandbank. I dostałyśmy też zniżkę, więc bardzo miło. Ja zdecydowałam się na ten różowy, który pokazywałam wcześniej. I mamy breloczki na prezent. A teraz czekamy w naszej ulubionej kawiarni Coffee Blend na pina coladę. Tak wygląda ten brelok. To jest, wygląda jak wieloryb, ale naszym zdaniem jest to rekin wielorybi, taki jak właśnie w tych wodach na Malediwach. Znowu wiele sklepów jest zamkniętych, więc idziemy teraz w kierunku portu, żeby zobaczyć rekiny. Tej części wcześniej nie pokazywałam. Idziemy sobie koło boiska do portu. Tutaj też jest gas station, stąd odjeżdżałyśmy właśnie, odpływałyśmy w sumie na wycieczkę. I tutaj wieczorami można zobaczyć rekiny, pewnie rano też. Nawet kiedyś widziałyśmy tutaj y, płaszczki. Więc zobaczmy, czy będą dzisiaj. Tam jest sklep spożywczy i też restauracja, do której chodzimy na śniadanie. I tutaj taki mały bank, gdzie w sumie jest chyba tylko bankomat. Jesteśmy na miejscu i tu będziemy szukać rekinów. Tu płynie jeden bejbik. Tam w oddali też widać kolejny. A na razie chyba same małe, nie widzę jeszcze większych. Tu widzicie tych dużo małych rybek. I właśnie jak jesteśmy na przykład w wodzie i te rybki zaczynają świrować, tak skakać i tak dalej, to wiadomo, że jest gdzieś rekin. I Marta właśnie przypomniała, co dzisiaj nam mówił ten lokals w wodzie, że te rekiny właśnie zawsze są najedzone, bo jedzą te małe rybki i że na pewno nic nie zrobią, nie, nie jedzą ludzi, nie są zainteresowane i że nigdy nie odnotowali tutaj takiego przypadku. Ale jakoś nas to nie upewnia, bo ja jak płynęłam z nim na tą rafę, to myślałam, no ale co jak ja będę pierwszym takim <laughs> przypadkiem. A tą łódką przyjechałyśmy właśnie z lotniska. Więc jak się wyjdzie już, yy, odbierze swój bagaż i tam wyjdzie na zewnątrz, to są takie różne stanowiska i zależnie od tego, na którą jedziecie wyspę, to pewnie z hotelu dostaniecie informację, gdzie trzeba się kierować i stamtąd prowadzą już na takie łódki. My za ten przejazd z lotniska na tą wyspę płaciłyśmy pięćdziesiąt dolarów. pięćdziesiąt dolarów za jedną osobę w jedną stronę. Tu jest jeden z dwóch meczetów na wyspie.
Tak wygląda nasz guest house. <laughs> Boże, jaki syf. I nasz pokój. Tak się prezentuje strój, który wybrałam. Takie rośliny. On ma wycięte plecy i taki rękaw trzy czwarte. A moja siostra ma taki biały w takie szaro-niebieskie palmy. Jest przepiękny. Tu z przodu na zamek i on ma już całkowicie długi rękaw i też pełne plecy. Dla dziadków wybrałyśmy takie kartki. One są w większym formacie. I mamy taką wyspę. Mój plan na wieczór to wysmarowanie się tym aloesem, który dzisiaj kupiliśmy, bo niestety tamten już się kończy. I książka Zaginiona dziewczyna. O, dopiero zobaczyłam, że to są oczy. I zaczęłam kiedyś czytać tą książkę bardzo dawno temu. Natomiast jej nie skończyłam. Zaczęłam ją chyba wczoraj czytać od nowa. I już czterysta stron za mną, więc pewnie do końca urlopu już zdążę ją przeczytać, więc fajnie. Chyba jeszcze dwa dni temu w sklepie lokalnym kupiłyśmy sobie takie właśnie naszyjniki za cztery dolary. Pamiątkowe z muszelkami. A ja jestem strasznie spalona, więc już lecę smarować się aloesem. Tak mniej więcej wyglądają nasze wieczory na wyspie. Idziemy często właśnie do tej kawiarni, na plażę. Chodzimy po sklepach i robimy kroki. No, więc dzięki za oglądanie tego krótkiego vloga i widzimy się w następnym. Pa, pa!